TVG-9. Jak donoszą media, obecnie wszczęte zostało postępowanie przeciwko Bacy za to, że produkował oscypki bez wymaganego certyfikatu unijnego. No jak wiadomo, jest to wynik obowiązujących norm unijnych. No ale no, do tej pory można było myśleć, że jeszcze tak bezwzględni we wprowadzaniu tych norm nasi nowi okupanci nie będą, a jednak już pokazują, że no wszelka laba się skończyła. No to wszystko pokazuje, jak wielkim gównem były te wszystkie przemiany, ta cała solidarnościowa rewolucja. Ja chciałbym wszystkich Państwa przeprosić, że też tam się w swoim czasie zaangażowałem w te wszystkie niby antykomunistyczne działania, ale niestety to wszystko okazało się wielkim gównem, które doprowadziło do jeszcze większego totalitaryzmu niż był. Tak, do jeszcze większego. Bo no, że bidę mamy, to każdy wie, ale takie różne typki pieprzą farmazony, że o, bida jest, ale przynajmniej wolność. Gówno prawda. Wolności też jest dużo mniej niż było i tej narodowej, i osobistej. Po prostu wszystko okazało się wielkim, wielkim solidarnościowym szwindlem. Wielkim gównem.